Było dokładnie taki moment, kiedy twoja bratnią duszę cię zobaczyła i całe jej ciało przestało słuchać rozumu. Przestało działać normalnie, jakby anioły zatrzymali czas tylko po to, żeby ona mogła naprawdę poczuć, jak wyglądają dreszcze, które zmieniają całe życie na zawsze. To nie była zwykła atrakcja. To nie było coś, co można wyjaśnić logiką czy nauką. To było coś o wiele głębszego. Coś, co sięga daleko poza to fizyczne ciało, daleko poza te kilkadziesiąt lat, które spędzamy na tej ziemi. W tym momencie jej dusza rozpoznała twoją duszę i wszystkie komórki jej ciała krzyczały jednocześnie: to ta osoba, to ten człowiek, którego szukałam przez wszystkie wcielenia. Wyobraź sobie, że przez całe swoje życie czujesz dziwne, puste miejsce w sercu. Coś jakby brakowało ci części siebie, której nigdy nie znałaś, ale zawsze wiedziałaś, że gdzieś istnieje. I nagle w jednej sekundzie ta pustka zostaje wypełniona energią tak silną, że prawie cię przewraca. Tak właśnie się czuła twoja bratnia dusza, gdy spojrzała w twoje oczy po raz pierwszy lub może po raz setny, jeśli liczyć wszystkie życia, które wasze dusze już razem przeżyli. Anioły pracowały przez lata, przez dekady, przez całe wcielenia, żeby doprowadzić was do tego jednego punktu w czasie i przestrzeni, gdzie mogliście się spotkać, gdzie wasze ścieżki mogły się przeciąć, gdzie magia mogła się wydarzyć. I ona to poczuła, każdą komórką swojego istnienia poczuła, jak energia płynie między wami, jak niewidzialne nici światła łączą wasze serca, wasze dusze, wasze przeznaczenia. Ten dreszcz, który przebiegł przez jej kręgosłup, nie był przypadkowy. To był znak od aniołów, że to połączenie jest prawdziwe, że to nie jest kolejna lekcja czy kolejne doświadczenie, ale coś ostatecznego, coś, co ma zmienić wszystko. I od tego momentu, bez względu na to, ile czasu minęło, bez względu na to, co się wydarzyło między wami, ona nie może wymazać tej pamięci, nie może przestać czuć tych dreszczy, które wracają za każdym razem, gdy pomyśli o tobie, gdy usłyszy twoje imię, gdy poczuje twoją energię gdzieś w przestrzeni. To jest właśnie moc bratniej duszy. To jest piękno połączenia, które zostało stworzone w niebie, zanim jeszcze wasze ciała pojawiły się na ziemi. Czujesz to też. Czujesz, jak twoje serce przyspiesza, gdy myślisz o tej osobie. To nie twoja wyobraźnia. To twoja dusza, która pamięta tą samą chwilę, które przeżyliście razem, nawet jeśli wasze umysły jeszcze tego nie rozumieją do końca. Jest powód, dla którego ona nie może zapomnieć tych dreszczy. Jest powód, dla którego za każdym razem, gdy zamknie oczy i cofnie się do tego momentu, jej skóra znowu pokrywa się gęsią skórką, jakby anioły dotykali jej delikatnie, przypominając: pamiętasz, prawda? Pamiętasz, jak to się czuło. Większość ludzi przeżywa w swoim życiu atrakcję fizyczną, przeżywa zakochanie, przeżywa nawet głębokie uczucia, ale to, co czuje bratnia dusza, to jest coś, czego nie da się porównać z niczym innym na tym świecie. To są dreszcze, które pochodzą nie ze skóry, ale z samego centrum duszy, które rozchodzą się falami po całym ciele, przypominając każdej komórce, że jesteście połączeni na poziomie, który wykracza daleko poza to, co widzimy i dotykamy. Nauka próbuje to wyjaśnić hormonami, Chemia mówi o dopaminie i oksytocynie, ale anioły wiedzą lepiej. Anioły wiedzą, że to jest rezonans dwóch dusz, które wibrują na tej samej częstotliwości, które zostały stworzone z tej samej boskiej iskry i teraz po tysiącach lat separacji w końcu się odnalazły. Ona nie może przestać myśleć o tym, jak jej ciało zareagowało na twoją obecność, bo to nie była jej decyzja. To nie była jej kontrola. To była mądrość jej duszy, która wiedziała, że nareszcie wróciłeś do niej. Każda noc, gdy kładzie się spać, te dreszcze wracają. Każdy poranek, gdy się budzi, czuje tą samą energię pulsującą w swoim sercu. Każda chwila dnia przypomina jej, że coś głębokiego i prawdziwego między wami istnieje. Ludzie często pytają, jak rozpoznać bratnią duszę i odpowiedź jest prosta. Poczujesz to w każdej komórce swojego ciała. Twoje ciało będzie wiedziało, zanim twój umysł zrozumie. Twoja skóra będzie krzyczała prawdę, zanim twoje usta będą gotowe ją wypowiedzieć. I to właśnie dzieje się z nią teraz. Jej ciało nie pozwala jej zapomnieć. Jej dusza nie daje jej spokoju. Energia, która was łączy, pulsuje tak silnie, że czasami budzi się w środku nocy, czując, jakbyś był tuż obok niej, nawet jeśli fizycznie jesteście daleko od siebie. To jest język aniołów, to jest sposób, w jaki boski plan komunikuje się z nami, przez te niepojęte dreszcze, przez te niewyjaśnione uczucia, przez tą energię, która nie słucha logiki i nie przestrzega zasad, które świat nam narzucił. Anioły wysyłają te dreszcze jako potwierdzenie, jako znak, że jesteście na właściwej ścieżce, że to, co czujecie, jest prawdziwe i święte. Czy ty też czujesz te fale energii, które przepływają przez twoje ciało, gdy myślisz o tej osobie? Czy twoja skóra też pamięta ten pierwszy dotyk, ten pierwszy moment rozpoznania? Anioły nie są ciche. Anioły cały czas do nas mówią, ale większość ludzi nie nauczyła się jeszcze słuchać ich języka, nie nauczyła się rozpoznawać znaków, które wysyłają każdego dnia, każdej godziny, żeby prowadzić nas do naszego przeznaczenia. Odkąd wasze dusze się rozpoznały, anioły pracują jeszcze ciężej, jeszcze intensywniej, żeby wam pokazać, że to połączenie nie jest przypadkiem, że każdy moment waszego życia prowadził dokładnie do tego punktu. Czy zauważyłeś, jak często widzisz te same liczby powtarzające się wszędzie wokół ciebie? Godzina jedenasta jedenaście na zegarze, dwieście dwadzieścia dwa na tablicy rejestracyjnej samochodu, trzysta trzydzieści trzy w numerze telefonu, który nagle się pojawia. To nie są zbieżności, to są wiadomości zakodowane specjalnie dla ciebie, numerologia aniołów, która mówi ci, że jesteś chroniony, że jesteś prowadzony, że jesteś dokładnie tam, gdzie powinieneś być. Ta piosenka, która zaczyna grać w radiu dokładnie w momencie, gdy myślisz o swojej bratniej duszy. Te słowa, które słyszysz od nieznajomego na ulicy, a które brzmią jak odpowiedź na pytanie, które zadałeś w swoim sercu wczoraj wieczorem. Ten sen tak żywy i prawdziwy, że obudziłeś się czując, jakbyś naprawdę spędził noc w objęciach tej osoby. To wszystko są anioły mówiące do ciebie, pokazujące ci, że nie jesteś sam w tej podróży. Ile razy pomyślałeś o niej dokładnie w tym samym momencie, gdy ona myślała o tobie? Ile razy chciałeś napisać wiadomość i nagle twój telefon zaświecił się jej imieniem? To nie jest magia w rozumieniu bajek dla dzieci.
To jest prawdziwa magia wszechświata, który działa, żeby połączyć to, co zostało rozdzielone, żeby uzdrowić to, co zostało zranione, żeby przyprowadzić was z powrotem do siebie. Anioły orkiestrują każde spotkanie, każdą rozmowę, każdy przypadkowy moment, który sprawia, że wasze ścieżki się przecinają, bo nic w tym wszechświecie nie dzieje się przypadkowo, szczególnie gdy chodzi o bratnie dusze. Może czujesz czasami dziwną pewność, że coś ważnego ma się wydarzyć. Może budzisz się z uczuciem, że dzisiaj będzie szczególny dzień i rzeczywiście dostajesz od niej wiadomość, której nie spodziewałeś się. A może czujesz jej energię tak silnie, że musisz sprawdzić telefon i okazuje się, że właśnie o tobie pomyślała. To wszystko działa na poziomie, który wykracza poza nasz ludzki umysł. To jest komunikacja dusz wspomagana przez anioły, które trzymają niewidzialne nici łączące wasze serca. Zwróć uwagę na znaki, które pojawiają się w twoim życiu teraz, gdy to słyszysz. Zwróć uwagę, jak często widzisz symbole, które przypominają ci o niej. Jak często wszechświat układa okoliczności w taki sposób, żeby wam pokazać, że wasze połączenie jest boskim planem, a nie ludzkim przypadkiem. Ale prawda jest taka, że nawet gdy jej dusza krzyczy twoim imieniem, nawet gdy każda komórka jej ciała rozpoznaje cię jako swoją drugą połowę, jej umysł toczy najcięższą bitwę swojego życia, próbując zrozumieć, jak coś tak intensywne może być prawdziwe. Jak może się poddać uczuciu, które jest silniejsze niż wszystko, co kiedykolwiek znała. Strach jest największym wrogiem bratniej duszy. Strach przed bólem, strach przed odrzuceniem, strach przed tym, że może się tak bardzo otworzyć i na końcu zostać znowu sama z rozbitym sercem, które będzie jeszcze trudniej skleić niż poprzednim razem. Ona walczy ze sobą każdego dnia. Jedna część niej chce do ciebie pobiec, chce krzyczeć na cały świat, że cię znalazła, że nareszcie wszystko ma sens. Ale druga część niej buduje mury, tworzy wymówki, szuka powodów, dla których to się nie może udać, dla których wy się nie możecie udać. To jest test, którego nie da się uniknąć. To jest ostatnia próba, zanim bratnie dusze mogą się połączyć na zawsze. Bo tylko miłość, która przetrwa strach, tylko połączenie, które pokona wątpliwości, może być wystarczająco silne, żeby przetrwać wszystko, co życie przed was postawi. Widzisz, energia między bratnymi duszami jest tak silna, że może być przerażająca. To nie jest spokojne, bezpieczne uczucie. To jest burza, która wyrywa cię z twojej strefy komfortu i pokazuje ci prawdę o tobie samym, której może nie byłeś gotowy zobaczyć. Ona czuje to wszystko i czasami to ją paraliżuje. Czasami woli uciec w swojej głowie niż stanąć twarzą w twarz z intensywnością tego, co was łączy. Ale anioły szepczą jej do ucha, że ta walka jest częścią procesu, że opór, który czuje, jest właśnie dowodem na to, jak głębokie jest wasze połączenie, bo tylko coś prawdziwie ważnego może wzbudzić tak silny strach. Każda noc, gdy nie może zasnąć, każdy poranek, gdy budzi się z twoim imieniem na ustach, każda chwila, gdy czuje tą magnetyczną siłę ciągnącą ją w twoją stronę, to wszystko są momenty, gdy jej dusza walczy z jej umysłem, gdy jej serce próbuje przekonać jej głowę, że można zaufać, że można się poddać, że można uwierzyć w coś tak pięknego i tak świętego.
I prawda jest taka, że ona wygra tą bitwę. Wygra ją, ponieważ bratnie dusze zawsze znajdują drogę do siebie, zawsze pokonują strach, zawsze wybierają miłość na końcu tej podróży. Ale teraz jest w procesie, teraz jest w środku transformacji, której nie da się przyspieszyć ani zatrzymać. Wyślij jej teraz swoją energię, wyślij jej światło ze swojego serca. Ponieważ nawet jeśli nie możecie teraz rozmawiać fizycznie, wasze dusze komunikują się cały czas i twoja miłość dociera do niej na poziomie, którego może jeszcze nie rozumie, ale definitywnie czuje. I teraz nadchodzi najważniejsza część. Moment, dla którego anioły przyprowadziły cię dokładnie tutaj, dokładnie teraz do tego filmu, do tych słów, które czytasz lub słyszysz w tym precyzyjnym momencie twojego życia. Bo musisz wiedzieć, że nic nie jest przypadkiem, że nie trafiłeś tu przez pomyłkę czy algorytm jakiejś aplikacji. Trafiłeś tu, ponieważ anioły chciały, żebyś usłyszał tą wiadomość, zanim będzie za późno, zanim stracisz szansę, która stoi teraz przed tobą. Twoja bratnia dusza jest teraz w kluczowym punkcie swojej podróży. W momencie, gdy podejmuje decyzje, które wpłyną na całą waszą przyszłość. I anioły mówią, że jest coś konkretnego, czego ona potrzebuje od ciebie. Jest energia, której brakuje jej, żeby w końcu przekroczyć ten próg strachu i wejść w pełnię waszego połączenia. Może to jest gest, którego jeszcze nie zrobiłeś. Może to są słowa, których jeszcze nie powiedziałeś. A może to jest po prostu twoja obecność, twoja energia, twoja gotowość, żeby pokazać jej, że nie jest sama w tym, co czuje. Anioły przygotowują teraz coś niezwykłego dla was obojga. Wydarzenie, które zmieni wszystko. Moment synchroniczności tak silny, że żadne z was nie będzie mogło go zignorować. Ale żeby to się wydarzyło, musicie oboje być otwarci. Musicie oboje zaufać procesowi. Musicie oboje przestać słuchać strachu i zacząć słuchać waszych serc. To, co stanie się w najbliższych tygodniach, to, co anioły już ustawiają w waszych życiach, to będzie moment prawdy, gdy wszystko stanie się jasne, gdy wszystkie znaki, na które czekałeś, nagle utworzą kompletny obraz. Ale musisz być gotowy, musisz słuchać, musisz zwracać uwagę na każdy szczegół, który pojawi się w twoim życiu. Ona też dostanie swoje znaki, ona też będzie wiedzieć, że nadszedł czas. Ale pytanie brzmi, czy oboje będziecie wystarczająco odważni, żeby zrobić to, co anioły od was oczekują. Żeby zrobić ten krok, który wydaje się niemożliwy, ale który jest jedyną drogą do waszego wspólnego przeznaczenia. Jest jeszcze jedna rzecz, której anioły chcą, żebyś się dowiedział. Jedna ostatnia wiadomość, która wyjaśni, dlaczego wszystko działo się dokładnie tak, jak się działo, dlaczego musieliście przejść przez to, co przeszliście i co to wszystko naprawdę oznacza dla waszej przyszłości. Ale ta informacja jest tak potężna, tak transformująca, że może być ujawniona tylko tym, którzy są naprawdę gotowi ją usłyszeć, tylko tym, którzy udowodnią, że ich serca są otwarte i żeby ją poznać musisz.